Hej, siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja jestem milosztor i zapraszam was oczywiście na kolejne dowody zbrodni z Counter Strike Global Offensive. Tym razem ponownie podesłał mi jeden z użytkowników TheAnakin, chyba tak się dokładnie nazywał ten użytkownik. Podesłał mi demko The Raven Blue, zawodnik, który gra aktualnie po stronie counterterrorystów. Jak zobaczymy na nagraniu, koleś posiada WH oraz auto-aima. Jest to naprawdę oczywiste, bardzo łatwe do udowodnienia. Zresztą <laughs> zobaczcie, że już pierwsze oznaki już tutaj się pojawiły, aczkolwiek w pierwszej rundzie za dużo to nam tutaj niestety nie pokażę. Dlatego automatycznie przewijamy sobie do kolejnej rundy, w której już powoli będziemy widzieć namiastkę tego, co nas dalej czeka. Tak naprawdę pierwsze trzy rundy pokazują, w jaki sposób on tutaj tym wszystkim operował. Zobaczcie, że antyterroryści przegrali eko, znaczy nie eko, tylko pistoletówkę. Ci sobie kupili bronię, bo wiedzą, że mają przewagę, mają cheatera w teamie. No i zobaczmy. Doskonale nasz The Raven Blue będzie wiedział, gdzie ten player będzie szedł. Idealnie celownik na nim i głowa. Dziękuję, nie mam więcej pytań. Teraz będzie szedł dalej. Będzie teraz prawdopodobnie chyba widział, jak ktoś przebiega midem, dokładnie. Okej. Tutaj będzie drugi bieg. Ale ten jest cały czas skupiony na tym. Zobaczcie, on doskonale wie, gdzie on jest. I nawet aż do tego stopnia, że nie zauważył tego, który wyskoczył mu przed maskę. Dosłownie był cały czas skupiony na tamtym zawodniku. Ale przejdźmy do rundy, w której, no, powiedzmy, jest takim daniem głównym dla nas. Bo tutaj zabił chyba 4 osoby, jak nie 5, ale chyba 4, żeby wam nie skłamać, albo 3, to nieważne, w każdym bądź razie zaraz zobaczycie, co tu się będzie działo. Także tak, standardowo koleś biegnie sobie z UMP na długą. Tam będzie czekał na niego player, ale cóż, no, długo sobie nie poczeka, bo ten nasz Draven Blue zaraz go ściągnie i to momentalnie. Zobaczcie. Headshot od razu. O, i zobaczcie, że w tym momencie auto-aim wymierzył mu na zawodnika, który szedł tunelem. Teraz będzie to ładnie widać. Kolejny zawodnik będzie bił. O, tutaj nie zdążył. Tutaj ponownie będzie. Zobaczcie. Idealnie na nim. Wow, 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 wow. Ale na nim lokowało. No naprawdę. Nie wiem, czy wy to widzieliście. I tutaj kolejny. Po nogach. Żałosny. On prawdopodobnie używa jakiegoś triggera, za pomocą którego po prostu przełączał sobie, włączał i wyłączał. I teraz będzie dobre.
<laughs> Strzał przez ścianę, idealnie w to miejsce, gdzie jest przeciwnik i co robi? Ginie. Nie potrafi nawet zabić, używając haksów. No to jest po prostu żałosne. Jak ja to mówię często, pathetic. Także no słuchajcie, myślę, że nie ma dalej pokazywać, jak tutaj sobie radzi. Teraz chyba kupi AWP. Czy tam dostanie AWP, dokładnie. I zaraz zobaczymy, czy z tej AWP kogoś ubije. Używając haksów to jest przecież o wiele łatwiej tak wymierzyć. Od razu masz na celowniku typa, wiesz, w którym miejscu dokładnie się znajduje. Możesz nawet przeskanować. I zobaczmy, czy mu się uda. Czy mu się uda. Tum, dum, dum, dum. Yeah, nie ma. <laughs> No zobaczcie, większość cheaterów, których tutaj wam pokazuję, zupełnie nie potrafi grać z nimi. Nie wiem, oni sobie zakładają konta i sobie używają haksów, tylko nie mam pojęcia, w jakim celu, bo to w sumie niczego ich nie uczy. Ja spotkałem jednego cheatera, z którym gadałem i akurat on stworzył nowe konto, używał cheatów po prostu po to, żeby je testować, bo sam je sprzedawał. Także może to jest taki powód tych ludzi, którzy te cheaty używają, nie wiem. W każdym bądź razie lepiej, żeby po prostu ich nie spotkać na matchmakinga, zatem zapraszam Was serdecznie do reportowania ich. Oczywiście standardowo link i regułka będzie w opisie filmu. Też muszę dodać, że czasami jest tam błąd w takiej postaci, że YouTube skraca link, który jest wstawiony w opisie i czasami jak kopiujecie, to kopiujecie z trzema kropkami. Także lepiej, żebyście po prostu sobie otworzyli zawsze ten link z tym filmikiem, który jest tam w opisie podany i wtedy po prostu z paska przeglądarki, z adresu tam przekopiowali do tej regułki, kiedy już będziecie wpisywać na Steamie. Tak będzie po prostu <clears throat> najbezpieczniej. No i standardowo oczywiście zachęcam was do tego, abyście podsyłali mi jakieś demka, żeby ukrócić tej egzystencję tych cheaterów w Counter-Strike'u. Także pamiętajcie, żeby podsyłać mi dwa pliki, a nie jeden. Zawsze jak pobieracie demko, to się tworzą dwa pliki, jeden, który waży około kilobajta, drugi więcej, który zapisuje cały gameplay z tej waszej rozgrywki. Bez tego ani rusz. No i oczywiście zawsze najlepiej, jakbyście podawali mi jeszcze link do profilu kolesia, który właśnie cheatował, albo po prostu podali mi jego nick. Także to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. No i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!